Tutaj jest taki odcinek, który wymaga kasków, czyli jest to Transpirenaica. No, jak tutaj łatwo o zachwianie równowagi. Ostatnie metry, które dzielą nas od szczytu Pedraforca. Tego takiego odcinka. Usiądź, jak ja to zrobiłam. <laughs> Piękna droga, piękna pogoda. Także kolejny fajny dzień. A niedługo dojdziemy do Refugio Luis Estasen. Zobaczcie, w jakim pięknym miejscu jesteśmy dzisiaj. Za mną jest Refugio Luis Estasen, czyli schronisko Luis Estasen, który był prekursorem, jeżeli chodzi o wspinaczkę wysokogórską, jeżeli chodzi o Katalonię. A tutaj za nami jest cel naszej dzisiejszej wędrówki, czyli Pedraforca. Jest to jedna z piękniejszych gór, bardzo wyjątkowa, jeżeli chodzi o właśnie teren Katalonii. Także wbijamy się na szczyt. Prowadzą nas, można powiedzieć, dwie drogi. Jest ich tutaj więcej, ale są to drogi bardziej dla wspinaczy, a tak, żeby można było sobie właśnie uprawiać trekking. Prowadzą nas dwie drogi. My dzisiaj wybieramy tą drogę, która prowadzi tutaj właśnie z Refugio Luis Estasen i prowadzi właśnie przez takie osypisko kamienne. I tu mamy dwa szczyty. Ten jest niższy szczyt, który ma wysokość 2356, a my idziemy na ten wysoki, który ma 2506 metrów. A druga droga prowadzi od Coll Verdet z tego punktu i prowadzi właśnie tędy, idzie się samymi szczytami, ale że tutaj jest taki odcinek, który wymaga kasków, a my dzisiaj kasków nie wzięliśmy, stąd też właśnie nie wybieramy tej drogi, bo jest to taka dość wspinaczka przy pomocy lin i osuwają się kamienie. Także idziemy w naszą piękną drogę. Ale no patrzcie, przepięknie to wygląda jak taki zielony, utkany dywan. Super widok. O, tutaj nam teraz piękną panoramę mamy.
Tu barierki to były?
Tak.
Już zapomniałem o nich.
A tam, na tym placyku, to jest właśnie parking, z którego ruszaliśmy.
Taka ilość porostów na drzewach znaczy, że jest tutaj mega czyste powietrze. I w zasadzie każdą tą sosnę porastają porosty. Także tutaj możemy oddychać pełną piersią. No, w miastach nie mamy tak czystego powietrza jak tutaj, ale to się też czuje. No, naprawdę można tutaj głęboko i zdrowo oddychać. Szlak, którym idziemy, ma oznaczenie biało-żółte, co w zasadzie znaczy, że jest to szlak krótkodystansowy, czyli mniej więcej ma odległość od 10 do 30 km. Ale mamy też tutaj w Hiszpanii szlaki o oznaczeniu biało-czerwonym, które mówią o tym, że jest to szlak długodystansowy. I ma on wtedy powyżej 50 km. I takim przykładem długodystansowego szlaku mamy tutaj właśnie szlak GR11, czyli po hiszpańsku GR11, który prowadzi przez Pireneje i ma on swoją nazwę, czyli jest to Transpirenaica. Bardzo, bardzo ciekawy szlak. No my całego nie zrobiliśmy, ale jakieś fragmenty robimy tego szlaku, będąc w Pirenejach. A jeżeli kiedyś się natkniecie też na oznaczenie szlaku biało-zielone, to znaczy, że jest to taki szlak lokalny, czyli króciutki, być może do 10 kilometrów. I dochodzimy już prawie do przełęczy. Także stąd będziemy się wspinać na Pedraforkę po prawej stronie. No, chmur dalej bardzo dużo, ale pomału się przejaśnia. Te chmury są już takie po prostu rzadsze.
Dobry czas na odpoczynek.
No tak, dobry czas, dobry moment, także zaczekamy, aż chmurska przejdą. Mamy teraz dobry moment, żeby się posilić. A <laughs> co, 2 dni będziesz jadł?
Mam jakieś 2 dni. <laughs> Nie, ale 2 dni zanim chmury przejdą.
Oby nie. Może gdzieś tam, zanim dojdziemy na szczyt, to te chmury się już całkiem rozwieją i będziemy mogli pokazać przepiękną panoramę.
Dobrze jest mieć nadzieję zawsze.
No, niby mówią, nadzieja matką głupich, ale <laughs> dlatego mówię, niby mówią.
<laughs> Tego nie powiedziałem. No tak.
Ale to mówią ci, którzy nie wiedzą, co mówią.
Wiecie co, jest taki jeden, można powiedzieć, duży plus z tego, że nie wyszliśmy tak wcześnie, jak wstępnie planowaliśmy. A z tego względu, że Hiszpanie po prostu schodzą teraz takimi grupami, czyli tam na szczycie to po prostu musiały się dziać jakieś dantejskie sceny, bo tych ludzi, ten szczyt nie jest jakiś olbrzymi, a tych ludzi po prostu musiało być ogrom. I wszyscy Hiszpanie idą już na obiad. Także my podejrzewam, że będziemy mieli naprawdę bardzo, bardzo fajną...
Fajnie, będziemy mieli to dla siebie.
Tak, tak, dokładnie. No kochani, już chyba niedaleko nam zostało do szczytu. Przynajmniej tak nam się wydaje. A wydają nam się różne rzeczy. <laughs> Teraz nam się wydaje, że to o, już tuż, tuż, to już na pewno będzie tu. A to się okazuje, że to jeszcze nie tu. Także zobaczymy, ile nam jeszcze zostało. Uj! No, jak tutaj łatwo o zachwianie równowagi. Muszę teraz zejść trochę na dół, żeby z powrotem wejść na górę. Albo nie, zrobię tutaj dużego kroka. Oj, się zaczyna gorąco robić. Ale słuchajcie, jest szansa na to, że nam się ta pogoda jakoś tak przetrze, te chmury, że będziemy mieli może ładny widok. Na to liczymy. Jak wam się w ogóle podoba? Jest pięknie, nie? Już ostatnie, ostatnie metry, które dzielą nas od szczytu Pedraforca. I zobaczcie, to jest to, co mówiłam, że trochę wystarczyło poczekać, przyjść troszkę później i mamy Pedraforkę tylko prawie dla siebie. A zobaczcie, zobaczcie, tutaj mamy szczyt zdobyty. Jest, uff, mamy szczyt. <laughs> Jest także Pedraforca. Po raz kolejny jesteś nasza. No patrzcie, jak to wygląda. Gdyby nie te żółte kropki, które są tutaj no tak ledwo widoczne, bo to mówię, jest taka kropeczka. I bądź tutaj mądry i wyszukuj kropek wśród tych skał. To wydawałoby się, że zejście jest tędy, bo tutaj prowadzi taka jakby ścieżka, która mogłaby, no wyglądałaby na drogę. Także tym bardziej we mgle, gdzie nie bardzo wiadomo, gdzie iść. Także no dobrze, chociaż są właśnie te kropki. Także jakoś według tych kropeczek damy radę zejść. W górach jest jedna zasada. Jeżeli czujesz się bezpieczniej schodząc na tyłku, nie zwracaj uwagi na to, jak wyglądasz, co kto powie. Najważniejsze jest nasze bezpieczeństwo. Także jeżeli czujemy się bezpieczniej schodząc autentycznie na pupie, to tak się schodzi. Nieważne jak wyglądamy, co ludzie powiedzą, to jest nieistotne. A zwłaszcza w takich warunkach, gdzie po prostu no nic kompletnie nie widać. Do takiego odcinka. Oho! <laughs> Z tego odcinka mocno kamienistego i patrzcie, nic mi się tam nie stało. A tutaj na takich kamykach, kurczę, noga potrafi pojechać jak po lodzie. Także trzeba uważać nawet na prostym. No, także mówię, zeszliśmy z tego właśnie odcinka takiego kamienistego. Tam będzie...
Taka droga jest najgorsza właśnie.
Tak, bo tu się wszystko ślizga, uciekają te drobne kamyki spod nóg, także trzeba podwójnie uważać, potrójnie. O, znowuż bym poleciała. Także ja wyłączam kamerę i wyciągam kijki.
Musiałam wykorzystać moment, póki się te mgły rozwiały i widać właśnie teraz bardzo ładnie ten szczyt mniejszy, który ma 2300 z kawałkiem, nie pamiętam ile. Także na moment się nam ładnie chmury rozwiały, aczkolwiek nie na długo, bo już tutaj z tej strony z powrotem wszystko nawiewa, ale super jest. Fajnie. O, tutaj Grześ nam teraz zatańczył, szkoda, że nie zdążyłam nagrać. O, ja też tutaj już nóżka mi poszła w lewo. <laughs>
Poszła za mną.
Tak, tak. Także tutaj nawet jak ktoś nie umie tańczyć, to się nie da nie tańczyć. Nogi tańczą same. Tak myśleliśmy, że sobie siądziemy jeszcze tutaj w tych takich zakamareczkach, tych takich, no, jak to można powiedzieć, schronieniach od wiatru, ale chyba nie, bo jest strasznie zimno. No tutaj jest taki przeciąg. Aż zobaczę, schronię się, usiądę, żeby zobaczyć, czy faktycznie coś to od tego wiatru. O, wow, usiądź. Usiądź. <laughs> Usiądź, jak ja to zrobiłam. <laughs> No jest naprawdę fajnie, ale jak tu ciepło jest w ogóle. Kurczę, tutaj można by było normalnie. Właśnie. Kiedyś musimy tutaj przyjechać i tutaj zrobić sobie biwak, czyli zostać na noc. Szkoda, że nie widzieliście miny Grześka.
Nie. <laughs>
A wracając do tego, co mówiłam, będziemy musieli kiedyś tutaj przyjechać i właśnie tutaj, odsłonięci od wiatru, zrobić sobie właśnie biwak. Czyli będziemy sobie spać tutaj. Tak zrobimy. To jest plan tego lata.
Powiedz, kiedy to będę chory.
To trudno, przyjdę. Nie, nie przyjdę. Bo ktoś mnie musi tutaj przywieźć.
Tak, przyjdziesz. <laughs> Beze mnie nic z tego.
No nie.
Dobra, nie będę chory, żartowałem.
No. Pedraforca przed milionami lat była jednolitą górą. To wszystko była po prostu jedna formacja. I co ciekawe, te boczne strony są tak jakby z zupełnie innej formy skalnej, z innego gatunku skały. Ta środkowa część jest właśnie bardziej taka sypka i pod wpływem erozji przez miliony lat wytworzył nam się właśnie taki kanał, jak widzimy teraz.
Według legend kiedyś na szczycie Pedraforki, na samej górze, kiedy jeszcze była jedną górą, odbywał się sabat czarownic. I czarownice się tak strasznie kłóciły o jakieś mikstury, nie wiadomo o co, więc przybył czarownik i tupnął nogą, walnął w szczyt skały, w szczyt Pedraforki, walnął mieczem i przepołowił górę na pół. I stąd mamy teraz taki obraz, jaki możemy oglądać. Także jak każde miejsce i Pedraforca ma swoją legendę. A tu nam się pięknie otworzył obraz na całą panoramę, jaką mamy właśnie tutaj w dole, na te miasteczka. Ostatnim punktem naszej dzisiejszej wyprawy jest taras widokowy Gresolet, który znajduje się u podnóża Pedraforki, na którą możemy jeszcze rzucić ostatni raz okiem. A zobaczcie, jaką panoramę mamy dookoła. Fajnie, że te chmury się trochę rozwiały i możemy zobaczyć coś więcej niż z rana, bo całe niebo było, jak pamiętacie, przykryte chmurami. Także kochani, my się z Wami dzisiaj żegnamy i widzimy się na kolejnych filmach. Trzymajcie się!
Pa.